Przejmij centrum, a będziesz kontrolował sytuację. Każdy słyszał, że centrum jest istotne i że należy rozwijać figury właśnie w kierunku centrum. Ale co to dokładnie oznacza? Centralne pola to E4, D4, D5 i E5. Bardzo popularnym i silnym otwarciem jest E4. Biały ustawia piona w centrum i bierze pod kontrolę pola na połowie przeciwnika D5 i F5 oraz otwiera hetmana z D1 i gońca z F1. Dobrą odpowiedzią dla czarnego jest E5. Obie strony zajmują centrum i nie wpuszczają przeciwnika na swoje terytorium. Jeżeli biały spróbuje zagrać D4 z atakiem na piona E5, to czarny szybko niszczy centrum przeciwnika ruchem E bije D4. To niszczy marzenia białego o zajęciu centrum piona. Czarny nie ma żadnych poważnych problemów. Ale czy centrum jest rzeczywiście ważne? Co jeżeli czarny będzie ruszał piony bandowe, na przykład zagra A6? Ruchy pionami są wartościowe, jeżeli zajmują istotne pola, szczególnie te na środku szachownicy. Istotne jest też odblokowywanie figur, które mogą później wkroczyć do akcji. Ten ruch nie zajmuje żadnego centralnego pola, a jedynie pozwala wieży wejść na A7, co nie jest zbyt dobrą pomocą. Skoro przeciwnik odpuszcza centrum, to biały zajmuje środek. Teraz piony kontrolują kluczowe pola C5, D5, E5 i F5. To sprawia, że czarny ma duże problemy z rozwijaniem figur. Jeżeli czarny będzie dalej grał bezużyteczne ruchy, jak H6, to biały zachowa kontrolę w centrum i dodatkowo figury czarnego ciągle nie mogą wkroczyć do akcji. Właściwie czarny może chodzić tylko skoczkami, które miały możliwość ruchu na starcie partii. No a wieże mają po jednym polu. Zdecydowanie nie był to dobry początek. Za to białe figury mają mnóstwo możliwości. Hetman i gońce mają otwarte przekątne, a skoczki są gotowe skoczyć w kierunku centrum, czyli skoczek F3. Co jeżeli czarny przejrzy na oczy i spróbuje wprowadzić skoczka? Okazuje się, że figury potrzebują wsparcia pionów, inaczej łatwo je wygonić. Teraz biały wjedzie pionem na D5, no i skoczek czarnego musi zmykać. Właściwie w tym momencie czarny powinien przyznać się do błędu i cofnąć na B8, ale czarny zdecydował się pójść skoczkiem na bandę. Większość figur nie lubi stać z boku szachownicy, a szczególnym przypadkiem są skoczki, bo kontrolują tylko 4 pola. Łatwo to porównać ze skoczkiem F3, który kontroluje aż 8 pól, jest dwukrotnie aktywniejszy. Co jeszcze istotniejsze, czarny skoczek nie ma żadnego bezpiecznego pola, więc biały może go łatwo zdobyć. Pion B4. Jeżeli czarny nic nie zrobi, to biały po prostu zbije na A5, czarny zdecydował się więc na skoczek C4, no ale teraz goniec bije C4. Warto też wspomnieć, że był to trzeci ruch skoczka. Czarny ma oczywiście poważne kłopoty, może spróbować zatrzymać piony białego ruchem D6, natomiast czarny po raz kolejny popełnił ten sam błąd i skoczek ponownie zostanie zaatakowany. Czarny całkowicie nie kontroluje centrum, a więc biały jest w stanie to wykorzystać, wystarczy pchnąć piona z E4 na E5 ponownie z atakiem. Skoczek powinien umknąć na G8, ale tutaj czarnego poniosła fantazja, wszedł na G4. Zauważ, że wszystkie pola ucieczki są kontrolowane przez piony. Nawet ten pion H6 odbiera pole skoczkowi. Więc teraz H3, skoczek jest atakowany i nie ma gdzie uciec. Po skoczek bije E5, skoczek odbije na E5, a jeżeli skoczek zbije na F2, to król zbije na F2. Biały zajął centrum i zaktywizował swoje figury, więc nie ma problemu, król jest całkowicie bezpieczny. Właśnie dlatego centrum szachownicy jest niezwykle istotne.